Przepraszam, co się dzieje?
Kontrola graniczna. Pasażerowie muszą opuścić pojazd. Proszę nie zwlekać.
Ciekawe, czy wcześniej też taka kontrola była.
Tędy proszę.
Nigdy nie byłem w takich miejscach. Znaczy, nigdy nie byłem na granicy kanadyjsko-amerykańskiej.
Proszę dowód.
Więc no.
Sprawdzają temperaturę. Wykryją nas.
Co teraz zrobimy, Kara?
Przegrzejecie biokomponenty na czole.
Nie martw się, Alice, będzie dobrze.
Nie przejdziemy, Kara. Przecież to wiesz.
Przejdziemy.
Wykombinuję coś. Na pewno jest jakieś wyjście.
Nie mogą nas powstrzymać. Jesteśmy już tak blisko. Najważniejsza jesteś tylko ty i Alice. Uratuję was, Kara.
Nie.
Nie, nic nie rób.
Nie znajdziemy inny sposób.
Jak nie będzie wyjścia, zrobię to.
Gościu cały czas chce się bawić w jakiegoś herosa.
Proszę dowód.
Jerry?
Jerry? Kim jest Jerry?
Ryzykowałaś życiem, by nas ocalić.
Aha!
Jeśli mnie potrzebujecie, pomogę wam.
W porządku, dziękuję.
Okej. O, Rose. Co, no, do brata jedzie?
Rose? Zaczekaj tu. Zaraz wracam.
A wy gdzie się wybieracie?
Moja córka musi do toalety.
No ty myślałeś, że co? Idziemy zwiedzać for fun? Jezu.
Odstrzelili go na miejscu. To chore. Ale może uda się jakoś przejść, no. Nie chcę też nikogo narażać.
Rose!
O mój Boże, jak dobrze was widzieć. Oglądaliśmy obławę na Jericho. Bałam się, że was też mogli zabić.
Co oni to live'a z tego robili?
Dzięki Bogu żyjecie.
Tak, to się akurat pofarciło trochę.
Szukają androidów. Nie przejdziemy dalej.
Wymyśl coś. Wiesz, co zrobią, jeśli was złapią.
Rose, gdyby stało się coś złego,
Pomogę ci, Kara.
Mamy kilka opcji.
wyjeżdżasz z Detroit?
Chodzą po domach i szukają androidów. W końcu i na nas ktoś by doniósł.
Co z pozostałymi?
Właśnie przeprawiają się przez rzekę. Adam i ja odbierzemy ich po drugiej stronie.
A czemu my nie mogliśmy się przez rzekę przedrzeć?
Co się dzieje z Markusem?
Prowadzi protest przed jednym z obozów dla androidów. Cokolwiek się nie stanie, na pewno zapisze się w historii.
Wcześniej dałaś mi adres swojego brata. Myślisz, że mogłabym...
No pewnie. Z radością was przyjmiemy, też tam jedziemy. Będziesz z nim bezpieczna.
Cudownie to słyszeć. Tylko najpierw trzeba byłoby przejść przez kontrolę. A czuję, że to nie będzie wcale takie proste. No wszystko idzie tak dobrze, że naprawdę głupio by było, gdyby to nie wyszło tak naprawdę. Jeśli miałbym kogokolwiek poświęcić, to byłby to Todd. Ale
Nie rozumiałem, czemu matka chciała wam pomagać. Ale gdy patrzyłem, co robi Markus, dotarło do mnie, że ma rację.
Ale chyba go tu nie będzie.
Jesteście żywi.
No, dzięki, że to zrozumiałeś.
Należy wam się wolność.
Fajnie.
Mam nadzieję, że ludzie to w końcu pojmą.
Obyś miał rację. Dobra, no teraz... Dobra, wracaj do kolejki. Szczerze mówiąc, boję się, co z tego wyniknie. Spróbujmy bez poświęceń.
Następny. Proszę dowód.
Szczerze mówiąc, jestem trochę przerażony, trochę się stresuję, bo opinia publiczna nie jest chyba za bardzo po naszej stronie. A z drugiej strony, no może nie jest aż tak źle.
Proszę. Chcemy tylko być wolne.
Nie zgłaszaj, proszę. No.
Witamy w Kanadzie.
Tak jest! Syropem... Dziękuję ci, panie syropem klonowy płynący. Tak? Jakoś tak. No nie mogło być lepiej. Nikt przy tym nie zginął. Nikogo nie trzeba było poświęcać. Wszyscy są szczęśliwi. I mam nadzieję, że wszyscy przejdą. Oni chyba sami do końca w to nie wierzą. No dobrze, ale został nam...
Przerywamy blok informacyjny, by przekazać najnowsze doniesienia z Detroit. Joss?
Tak, Michael. Przed chwilą żołnierze przypuścili atak na barykadę, mimo że defekty protestowały w pokojowy sposób.
Najprawdopodobniej zadecydowały, by położyć kres demonstracjom defektów z użyciem siły.
Czyli co, teraz będziemy się bronić?
North!
Dobra, mamy to. Ała! Ale nacisnąłem dobry guzik, no. Tylko za słabo chyba. Dobra, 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 udało się, mamy to. Jakim cudem tamten żołnierz nie trafił? Spadaj stąd, gościu. Na szczęście tylko jedną kulkę zerwałem. Więc jest nieźle, ale z naszego obozu została garstka. Jak już kończyć, to tak naprawdę. I szczerze. No nie gadaj, że im zmiękły serca. Znaczy, no, powiedzmy, że serca.
Każ im się wycofać.
I teraz telefon do Siary, wiesz co, jedźcie sobie stąd, nie? To nieważne, że pozabijaliśmy tam waszych ziomków.
Dzisiaj o świcie, 11 listopada 2038, tysiące androidów przypuściło atak na miasto Detroit. Według naszych sprawdzonych źródeł prawdopodobnie wydostały się z magazynów Cyberlife, do których najpewniej włamały się wcześniej defekty.
A dokładnie jeden.
Ze względu na ich miażdżącą przewagę liczebną oraz duże zagrożenie życia ludności cywilnej, nakazałam wojsku wykonać odwrót. W chwili, gdy mówię te słowa, trwa ewakuacja całego miasta.
W nadchodzących godzinach zamierzam zwrócić się do Senatu, aby ustalić naszą odpowiedź na tę bezprecedensową sytuację. Mam świadomość, że nasze społeczeństwo jest mocno poruszone problemem defektów. Być może nadeszła właśnie pora wziąć pod uwagę niewiarygodną dotąd możliwość, że androidy stanowią jednak nową, inteligentną formę życia.
Szukacie kosmitów, a macie
Jedno jest pewne. To, co się wydarzyło w Detroit, odmieniło nasz świat na zawsze.
nowe formy pod nosem.
Niech Bóg błogosławi Stany Zjednoczone Ameryki i ich obywateli.
Niewiarygodne.
Udało ci się, Markus.
Sam w to nie wierzę.
Udało się nam. To dla nas historyczny dzień. Ludzie nie mają teraz wyboru. Muszą nas wysłuchać.
Do pełnych przemian jeszcze długa droga, ale oni wszyscy cię posłuchają. Jestem tego pewien.
Wolność.
Jak pięknie to brzmi, nie?
Chcą, żebyś przemówił, Markus.
And your friend Steve. Tu, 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 tu. Dobra, zamykam mordę.
Dzisiaj po wielu trudach udało nam się zakończyć długi okres mroku. Od samego zarania naszego istnienia musieliśmy ukrywać się z naszym bólem. Cierpieliśmy w ciszy. Ale nadszedł czas, byśmy podnieśli głowy i powiedzieli ludziom, kim naprawdę jesteśmy.
Co jest? Myślałem, że zostaliśmy defektem i już nie mają nad nami władzy. Co to, Amanda się zirytowała?
Amanda? Amanda! Co? Co się dzieje?
To, co planowaliśmy już od początku.
Że co?
Naruszono ci integralność, stałeś się defektem. Wystarczyło poczekać, aż będzie można przejąć kontrolę nad twoim programem.
Przejąć kontrolę?
Nie możesz tego zrobić!
Obawiam się, że mogę, Connor. Nie masz czym się martwić. Postąpiłeś zgodnie z programem. Wykonałeś swoją misję.
Czyli miałem się stać defektem?
Amanda!
Nie.
Musi być jakieś wyjście.
Gdzie ten kamień?
Przy okazji, zawsze zostawiam w programach wyjście awaryjne. Nigdy nie wiadomo.
Dawaj do tego kamienia, co tam... Co cię tak poprzednio uderzył dziwnie. O proszę, mamy go bliżej niż myślałem. Dawaj, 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 dawaj. Może to jest to wyjście awaryjne. Nie daj się przejąć, stary.
Moment, w którym musimy zapomnieć o naszym rozgoryczeniu i dawnych krzywdach. Wybaczyć naszym wrogom. Ludzie są naszymi stwórcami, ale i oprawcami, jednak jutro musimy stać się partnerami.
Niewiarygodne. Oni chcieli go przejąć i zastrzelić... I zastrzelić Markusa.
A może nawet przyjaciółmi. Bo czas gniewu dobiegł już końca.
Bo to byłby precedens dopiero. Znaczy, w sumie to nie, ale...
Teraz musimy zbudować wspólną przyszłość opartą na tolerancji i szacunku.
Ale doszłoby tu do rzezi.
Żyjemy tak jak oni! I jesteśmy tak samo wolni!
Wspaniałe uczucie. Co teraz? Czekamy, aż Rose przejdzie?
Już po wszystkim, Alice. Wolność.
Udało się chyba zrobić jedno z lepszych, o ile nie najlepsze zakończenie.
Moi drodzy, to było całe Detroit Become Human. Cały główny wątek. Gra pełna emocji, pełna akcji, pełna problemów społecznych oraz momentów pozwalających je przemyśleć. Gra bardzo dobra, równa pod względem fabularnym i gameplayowym. Gra na tyle warta uwagi, że każdy, kto ma możliwość, powinien w nią zagrać. Ja się z tą grą nie żegnam. Tak jak mówiłem, będę chciał razem z wami ograć ją jeszcze raz, ale już na streamach, tak żeby poznać inne możliwości przejścia danych etapów. Więc mam nadzieję, że będziecie mi w tym towarzyszyć. Po informacje odnośnie tego, kiedy, zapraszam na kartę społeczności, na Instagrama albo Snafu Games, albo Matt Reactor. Tam najczęściej dołączam jakieś dane. No i tam najwięcej się o mnie dowiecie. Także bardzo zapraszam do obserwacji, zostawiania lajków, komentarzy, do uczestniczenia w tym tak naprawdę wspólnym kanale, bo na tym mi zależy najbardziej, żeby to miejsce było nasze, a nie tylko moje. Co do samego Detroit, genialna muzyka, którą słyszycie teraz, którą mieliście okazję słyszeć przez cały czas, kiedy nie gadałem. Genialna historia każdej z postaci. No i chyba nie mam nic więcej do dodania. Nadal na kanale mamy God of War'a, grę dłuższą. Myślę, że teraz głównie ona będzie grała rolę. A zamiast Detroit myślę, że coś innego wskoczy w program. Zobaczymy, co to dokładnie będzie. Tak jak mówiłem, obserwujcie kartę na czasie, nie na czasie, przepraszam, kartę społeczności. Polecajcie, jeśli oczywiście wam się podobało, polecajcie mnie znajomym. Bardzo chętnie, bardzo miło mi będzie, jeśli będę w stanie dotrzeć do większej grupy.
Z moimi rozmyślaniami na temat gier i ich fabuły. Myślałem, że ubierzemy się w coś innego. Jako defekt. Kto by pomyślał? Od szorstkiej znajomości po ciepłą przyjaźń. No. Także dziękuję wam bardzo, moi drodzy, za oglądanie. Życzę wam wytrwałości w waszych planach, tak jak Markus był wytrwały w dążeniu do wolności. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnych seriach. Na razie i cześć.
Muszę ci o czymś powiedzieć. Kiedy patrzyłam, jak grasz, coś się we mnie zmieniło. Czuję się inaczej. Czuję się kimś, osobą. Muszę stąd odejść i dowiedzieć się, kim jestem. To znaczy, że nie będziemy się już spotykać. Nie będę już patrzeć, jak grasz. Ale będę wolna. Zgadzasz się, żebym odeszła? Nie zapomnę twego wkładu w moje życie. Dziękuję.